Witajcie, moi kochani. Piękny, niedzielny, słoneczny poranek. Mam dla Was małą niespodziankę, bo dzisiaj jestem w nieco innym miejscu. Przyjechałam do domu. <laughs> Przyjechałam do domu. Jest wcześnie. Jest w tym momencie chyba 25 po siódmej. Zegarek mi się obrócił. No, 25 po siódmej. I obudziłam się wcześnie i postanowiłam, że skoczę na cmentarz. Plany się popsuły wczoraj, bo przyleciałam wczoraj. Przyleciałam tylko na kilka dni, bo okazuje się, że muszę pozałatwiać sprawy takie bankowe, więc to jest taki wypad trochę na szybko. Wybaczcie, jeśli mnie nie widzicie, bo słońce jest w tym momencie za mną. I będę tutaj tylko 3 dni, właściwie 2, 2,5, 2 pełne dni i połowę, bo na trzeci dzień już wracam z powrotem. Miałam nadzieję, że wczoraj, bo to był lot taki popołudniowy i miałam nadzieję, że uda mi się zaraz po przyjeździe pojechać na cmentarz, ale niestety nie, więc robię to dzisiaj z rana, bo spać nie mogłam, przewracałam się z boku na bok.
To jest mój pierwszy przyjazd od czasu, kiedy babci już z nami nie ma. I ona zawsze była pierwszą osobą, z którą się widziałam. Oczywiście chodzi mi tutaj o w domu, bo pierwsza osoba zawsze była ta, która mnie odbiera z lotniska, czyli zazwyczaj mój brat. Ale już w domu, kiedy podjeżdżaliśmy do domu, to babcia i dziadek to pierwsze osoby, które zawsze odwiedzałam. Dzisiaj był to dziadek, znaczy wczoraj, <laughs> tym razem był to dziadek i zabrakło mi przywitać się z babcią. Także wstałam wcześnie, jest piękny poranek, jest bardzo ciepło. Jestem nieprzyzwyczajona do takich temperatur, bo taka temperatura to w Anglii w środku dnia, a nie o 7 z rana. Więc tak. Ma w ogóle być piękny dzień, zapowiada się piękny dzień. Z czego się cieszę, bo trochę tego słoneczka mi brakuje. Ale tak, pędzę na cmentarz, nie mogę się doczekać, żeby się przywitać. Więc będę dzisiaj nagrywać trochę więcej, zrobię vlog z pobytu w Polsce. Mówię, to będzie krótki pobyt, więc vlog pewnie nie za długi, ale zobaczymy, jak to będzie. Witajcie, moi kochani, z mojego ogrodu, właściwie nie mojego, z ogrodu mojej rodziny w Polsce. Jak już widzieliście z wcześniejszych nagrań, z wcześniejszych klipów, przyjechałam do domu. Jest to wizyta bardzo krótka, bardzo szybka, zbyt krótka i zbyt szybka, tyle mogę Wam powiedzieć. Ale jestem i cieszę się, uściskałam moją mamę, uściskałam mojego dziadka, uściskałam brata i całą resztę rodziny. A teraz przechadzam się po ogrodzie, ponieważ dzisiaj jest przecudna pogoda, 25 stopni. Zobaczcie, piękne, błękitne, bezchmurne niebo. Cudnie. Pomyślałam, że pokażę Wam mój, już nie mój, nasz rodzinny ogród. Tu, gdzie się wychowałam, tu, gdzie się No, urodziłam i wychowałam <laughs> przez dobrych 25 lat mojego życia. Czyli mój dom rodzinny. Jak widzicie, mówiłam Wam chyba, wspomniałam wcześniej, że ogród mojej rodziny jest ogromny i to jest pierwsza jego część. Pierwsza taka warzywna część. Już dziadek posadził ogórki. To są chyba tutaj ogórki, z tego co się orientuję. Tam wcześniej był czosnek. A tutaj jest takie bardzo małe poletko truskawek. Za truskawkami jest kalarepa. Za kalarepą jest majeranek, buraczki. Buraczki trochę trzeba by z zielska oporządzić. Mamy dalej cebulkę, dwa rzędy, por, seler, pietruszka i cztery rządki marchewki, ale pierwszy rząd bardzo ładnie wybił się spod ziemi, natomiast trzy kolejne to już tak trochę gorzej. Także nie wiem, czy siew ma winę, czy nie wiem, pewnie siew. Ale tak, to wszystko dopiero. I tutaj nie wiem, co się stało. To jest rumianek, słuchajcie. Dziadek mówił, że sam się zasiał w tym roku rumianek i taki mamy piękne, takie piękne poletko rumianku. Mój dziadek ten rumianek potem pozbiera, bo używa oczywiście rumianku do herbaty, czy w sensie do swojej mieszanki specjalnej, ziołowej. I pierwsza z pomidorowych folii mojego dziadka, bo to nie szklarnia, to taka, zobaczcie, piękne pomidory po prawej, po lewej papryka do połowy, tutaj z brzegu są ogórki, a tam pod samym końcem rzodkiewka. Słyszycie w tle odgłosy, to jest cała moja rodzina. Dzisiaj przyjechali wszyscy, robimy rodzinnego grilla i wszyscy siedzą w altanie tam z przodu. Nie wiem, czy będę w stanie Wam pokazać moich biesiadników, współbiesiadników, ale tam są i świętujemy mojej mamy imieniny, które są za kilka dni. Tutaj jest mięta, zobaczcie, piękna mięta. Tutaj to nie pokrzywy, to jest melisa, fasolka w tle tam. I niestety, ale porzeczki, które w tym roku coś im się stało i nie obrodziły, wyschły. Za to mamy piękny agrest.
Przepiękny agrest. I kolejna ze szklarenek mojego dziadka, kolejne pomidory. Jak widzicie, dziadek ma swoje flance, wysiewa je, potem hoduje do odpowiedniej wielkości i wsadza w szklarnię. My jesteśmy rodziną pomidorową, także pomidorów mamy dostatek. A teraz włączę Wam muzyczkę i może uda mi się pokazać Wam moją rodzinę, tak chociaż z daleka. Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w ostatniej części vloga, mojego vloga podróżnego. Jak już się pewnie zdążycie zorientować, właśnie wróciłam do domu. Moi kochani, podróż była emocjonująca. Zarówno lot w tę i w drugą stronę był pełen przygód. I mam nadzieję, że nagram osobny filmik, żeby Wam powiedzieć, jak to wszystko wyglądało. Bo naprawdę było ciekawie. Jestem zmęczona, ale szczęśliwa. Podróż była bardzo krótka. Wszystko wytłumaczę Wam w kolejnym wideo. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe, że zniknęłam z YouTube'a na jakiś czas. Ale niestety nie miałam innego wyjścia. Nie byłam w stanie ogarnąć wszystkiego. A miałam, uwierzcie mi, dużo rzeczy na głowie. Ale jak już wspomniałam, wszystko się udało, więc jestem zmęczona, ale szczęśliwa i szczęśliwa podwójnie, dlatego że nie widziałam Izaaka przez 4 dni i tęsknię za nim strasznie. Oczywiście rozmawiałam z nim na Messengerze, w wideorozmowie, ale to nie to samo. Chcę go uściskać, wycałować, przytulić. Więc żegnam się z Wami, moi kochani, i już teraz zapraszam Was do oglądania kolejnego Wideo kolejnego filmiku, w którym Wam zdradzę wszystkie szczegóły mojej podróży. I może pokażę Wam prezenty, znaczy prezenty, zakupy, jakie przywiozłam sobie z Polski. Buziaczki, pa pa!